Gryzie mnie po paluchu, gryzie mnie po paluchu, kurwa.
Dawaj, zajeb mu,
Daj mu tam łokcie.
A gdzie jedziemy?
O kurwa!
Ja nazywam się Ramir. No wiemy, wiemy, już morda, kurwa. Wrzuć na luz, kurwa, garbaty.
To trzeba zrobić, żeby mieć moda, wysłać filmik, jak walisz konia do swojej matki. Pozdrawiam.
Nie, nie wyzywam, ale Psikusa.
człowieku.
Jedziemy w chuj.
Ja nie mogę. Kopnij się! Wstawaj, wstawaj, wysiadam z auta! Kurwa, no kopnij się! No zatrzymaj pojazd!
Dobra. Eee, kurwa! Co ty dajesz?
Przytul mnie.
O tak, tak. Pierdolę teraz.
Kurwa, ja tak
Byłem niegrzeczną d***ą.
Niegrzeczna byłaś?
Nie. Mów do mnie brzydko, daj mi klapsa, kurwa.
Kurwo.
O tak, o tak.
Ale... Co jest, kurwa? Ej, co jest, kurwa?
18, 18, 18 subuje 6 miesięcy.
Co jest, kurwa? Czemu? Czemu?
Pomysł na dynię? Dobra, już patrzę. Właśnie ja chcę coś takiego zrobić, bo chcę zrobić zdjęcie fajne na Instagrama z moim pieskiem.
No.
Tak. Ale kupiłam za małą dynię. Nie no kurwa, takiej nie chcę.
Taką dynię trzeba kupić.
No kurwa! Co nie ja wjebał grę? Za ile?
Kurwa!
Kto lepiej robi loda? Artur Laksaja najlepiej robi loda.
O Boże. Hejt. Ile hejtu.
Weź, ale Luki, zamknij ryj, czemu ty tyle gadasz, kurwa? Ty gadasz jak jakiś zjeb, ty masz 8 lat? Ty cweru jebany? Ty to by się morda nie zamyka, kurwa.
No to przy tej grze, kurwa, tylko tak mam. Wy jesteście pojebani, kurwa, we dwójkę.
Czemu pojebani?
No tak o.
Się popierdoli.
Mordo, ty hajlujesz, kurwa. Twój ziomek wpierdala gówno.
No, i co?
Ekscesy z twoją własną, kurwa, babcią. I masz kompleks tego. Nie można mówić o twojej babci. Nie można mówić o twojej babci, bo się z nią liżesz za donaty, ty kurwa. I ty mówisz, że ktoś jest pojebany.
Nice,
Pamiętaj, że mi jeszcze leci krew z dupy.
Nice, nice, nice.
Dobra, to, że ci leci krew z dupy, to jest akurat najmniej dziwne, co o twojej ekipie co.
Ale pojechałeś teraz, ej. Ale pojechałeś teraz. Mocno, co?
Jesteś kurwa rozjebany.
Jak ty do mnie mówisz?
Na swoje barki i obiecujesz, że będzie miała chociaż co jeść i wykarmisz jej dzieciaki.
Ja
Diamond.
Tak, biorę to na siebie.
Wow, w chuj gadacie co tam na streamie? To chyba strzały kurwa we mnie. Ty pito, mogłaś kurwa nawinąć, że Young Multi, a nie kurwa strzały, wielki traper kurwa z dupy kurwa wzięta.
Trochę
Nawij kurwo Young Multi, a nie.
Bo jestem na szczycie. Sukcesy i błędy.
A nie jakieś strzały w powietrze kurwa.
Fejki dałem, nie sprawdzę, fejki dałem. <laughs> Dobra, te Dawid teraz w chuj poleci, jak chuj, Dawid teraz w chuj poleci, te. <laughs> Ja teraz fejki dałem, mi trzy fejki zostały, wiesz, Borys? Mi teraz fejki trzy zostały. <laughs> Nie o babci, kurwa, ale nie o babci, kurwa, ty.
Dobra,
<laughs> Sprawdzać? Nie. Dobra, dwa fejki wyrzucam, ty nie sprawdzę, nie, bo dwa fejki wyrzucam. <laughs> Ty, chyba mocz swój wypiję z butelki, bo się podnieciłem, kurwa.
Dobra, on to
Sprawdź.
No kurwa! Zjebałeś ta gra, no nie mogę no!
To jest ten BH powiedz!
BH powiedz, kontrola bezpieczeństwa.
O Jezus. Przepraszam bardzo, jest tu jakiś policjant?
Co jest?
O Jezus. O Jezus.
Nie ma BH to kurwa! Pracować mi!
Będziesz się trząść zaraz w łóżku.
Ty będziesz sprawdzał kurwa 10 razy tej nocy, czy twoja babcia żyje, kurwa, po tym co mówię.
Dobra, to
No to zamknij ryj i nie mów do mnie, kurwa.
A to postać twoja, kurwa, debilu.
No a debil to też moja postać, synu kurwa brudnej?
O, ty szmato jebana.
Kurwa, to my gramy czy nie, bo ja już nie wiem.
Dobra.
O Jezu! Ale odjeb... ryż z kamerką.
Ma 1000 widzów na tym.
Ogląda tą...
No, Nervarien też w ogóle odjebał mu. On jest w ogóle odtwarzaczem. To jest chodzące kurwa wideo, DVD.
Mama tylko tak patrzy na mnie, tak patrzy na mnie, 20-30 sekund, tak na mnie patrzy. Ja na mamę, bez słów, bez słów, nie odzywamy się do siebie, nie? I mama mówi:
Ale ma kutasa wielkiego ten typ chyba, patrz, jak mu się tak w spodnie się tak wpijają w niego.
Ej, puść mi, kurwa, sweter. Puść mi, kurwa! Zaciągniesz mi sweter!
Ja nawet nie wiem, gdzieś takie coś kupuję, szczerze.
Pepco. Pepco Shop.
Pepco?
Moja kobieta jest uzależniona od Pepco. No Pepco jest wszystko. Wiesz, kobieca bielizna, gustowne garsonierki, kurwa wazony, wyrzutnie rakiet, kurwa ukraińskie, wszystko jest Pepco, stary. Ja nawet prawko w ogóle mam z Pepco.
Bo ja jestem ambitna, jestem pracowita i nie wyobrażam sobie takiego kanapowca.
Ja się kieruję tym, czego sama od siebie wymagam, czyli
Kocham ją.
Policja!
Policja otworzy drzwi!
Aha, Remsua mi zabrał followa, czajcie i dał dopiero teraz.
On jest przyjebany jak paczka dropsów,
A to słychać jak napierdalam? Ale echo.
No.
Witamy prezesa.
Ty, noga od biurka mi odpadła. Co jest?
Jebana ściro. Jebana kurwa ściro. O, tak, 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 tak. O, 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 my też jak, my też. O, o, o.
Aha, aha. Wypierdalaj, kurwa. No, a bramkarz stoi, patrzy, piłka leci, kurwa, bramkarz. Jebany, kurwa, Beduin.
Najlepsze to jest, jak nie muszę nic robić, jak se leżę.
O.
Tak, jak jesteśmy
No! Ty kurwa jebana, żebyś kółka dostała do dupy.
I po to sobie te dziwki biorą takich właśnie kondonów, nie? Na deszczel ja dziewczynkę, żeby się kurwa nimi bawić, żeby zdradzać swoją kurwa, żeby tą dziwkę napełniać i wykorzystywać kurwa, kurwa, świnie jebane!
O kurwa! O kurwa, Mbappe!
O kurwa!
Niby Mbappe, a Ronaldo.
Dalej, kurwa, pnę się. Ktoś przyjdzie. Dalej, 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 dalej. O tak, o, o tak.
Ja pierdolę przypał.
Ale kołasz przypał, kołasz przypał, kołasz kurwa przypał.
Już nagrywają wszystko.
Ale jest kurwa zadyma teraz, kurwa jest zadyma.
Nie wie jak.
Kurwa!
To jest
Ja pierdolę, jak się kurwa ciepło.
Ja myślałem, że tak głośno kichnąłeś taki dźwięk.
Bez kitu. Bez kitu!
Ja już mam awatara naturalnie, kurwa, zrobionego.
Dla ciebie? Roxy.
Tak?
Dla ciebie bym zajebał Hitlera. Bym go udusił. Jak kurczaka. Przysięgam. Przysięgam. Bym udusił Hitlera dla ciebie. Jeśli byś tego chciała tylko. Dobrze?
Co ty robisz?
Z tobą na plecach wyjdę z tej kuwety!
Ty, zostaw go!
Ja rozumiem, że zaraz zginiesz.
Na plecach z nim wyjdę z tej kuwety! Nie!
Na plecach!
Jeśli mnie nie puści w tej chwili, to go zastrzelimy.
Proszę wszystkich o spokój, proszę wszystkich.
Dogadajmy się, dogadajmy się, dogadajmy się, dogadajmy się.
Proszę wszystkich o spokój, uspokójcie się.
Co jest?
Dobrze ci poszło.
O mój węzeł.
Jaki węzeł? O chłopie.
Mogłeś łapać tą gumę, bo to fajna guma była.
Raczej trudne dla Vitality, nagle jedna dobra decyzja, która...
Kim Kardashian ujawniła, że North West kupiła jej diamentowy naszyjnik z napisem Skibidi Toilet. To jest North West, North West, North West. Północ, zachód. Północ, zachód. To jest północ, zachód.
Jeśli lizałeś z babcią na streamie, bo dostałeś donate 1000 zł.
Nie, nie, przestań, nie gadaj Tak, nie gadaj tak.
Serio?
Nie.
Serio? To za 500 zł, to co za 500 zł? Może sutkę chociaż policzysz, jak wygrasz.
Ty serio palcówkę swojej babci zrobiłeś?
Nie, o ty, weź, przestań, przestań tak.
Tak piszą, to weryfikuję fakty tylko.
Nie no, przestań to gadać, przestań.
On się tylko pyta, no.
No.
Ty, Rysiek tu jest.
No Rysiek jest, ale Rysiek mówi.
Masz różdżkę.
Zaklęcie. Steve! Stevens, jesteś tu!
You should have seen the look on your face, you absolute pussy!
Drama z Wardęgą, poka.
Której może sobie
Ten to trochę półgłówek jest, nie? Takie mam wrażenie. Uważałem go na początku za takiego inteligentnego gościa, bo też Kasix zawsze uważałem za taką kumatą. Ale teraz jak posłuchałem, jak on się wypowiada i jak reaguje, to półgłówek trochę mi się wydaje.
Sobie coś przypomnę.
Widzę, że mamy z Wardęgą bardzo podobne odczucia co do ludzi.
No dawno nic nie odwaliłam, to prawda. Zgadzam się z tym. Nic nie odwaliłam ostatnio. Trochę mi tego brakuje. Coś bym odwaliła.
What the fuck? A myślałem, że nie będzie żadnego jump.
Marcin wali codziennie konia i wygrywa Ultraligę. Więc czy można waląc konia dojść do pewnych sukcesów? No można, można. Marcin tutaj przetarł ten szlak i zaskoczył wszystkich.
A ty masz cały smart home, co jak się roboty zbuntują? I co się stanie, kurwa? Żarówka się odkręci i mnie zamorduje, czy co?
Z biednym Diamondem w dniu ślubu. Wy nie macie serca do chuja, to już jest przesada. A ten kurwa to powinien jakieś testy przejść, przecież jak on mówi, no ileż można go słuchać?
Wydaje mi się, że nie jesteśmy tutaj, żeby siebie nawzajem obrażać, więc
To jest obrażanie, okej.
Również przedyskutuję w Departamencie Sprawiedliwości, mówiąc troszeczkę szybciej niż pan tego oczekuje, pański temat licencji adwokackiej.
To słucham konkretów. Pocałuj mnie w dupę.
Pan prokurator słyszał.
Nie no kurwa!
Panie Smith, ja przejdę.
Czy to znaczy, że one się lubią?
Nie da się już tak, co to jest, stary? No nie będziesz mnie zmuszał do kurwa.
Ale do czego zmuszał? Jak ja jestem u ciebie, to stary robię specjalnie. Tutaj śmiechy, chichy, a ty siedzisz, stary, siedzisz, kurwa, stary, jak przyjebane, kurwa, chłopie, nic nie robisz.
Napędziłeś na mnie falę hejtu i teraz wymagasz, żebym coś zrobił?
Ja napędziłem?
No DTU normalnie tutaj tego i ten. I nie zgłosili.
Zianek coś nie wleciało tutaj!
Co?
Kurwa, usiadło nam!
Także jako czwarty do tego.
Co?
Ocenka twojego zamiennika?
Gotowa beat. Zamieniam wszystko w złoto, rucham branżę jak nikt.
Nie opuszczę cię aż do śmierci.
No to cyk! Co to było? Ale dym, ale wera.
A time of peace, when the Avatar kept balance between the Water Tribes, Earth Kingdom, Fire Nation, and Air Nomads.
Wiecie, co mi się śnił? Pewor, który był Żydem i był dźwięk taki. Pewor był Żydem z pejsami, nie? I stał tak przede mną i mówił tak. Day, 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 day. A maszyna robiła takie day, day. A mi się śnił Pewor, jak z pejsami stoi i <laughs> tak z ręką i mówi day, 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 day. Rozumiesz?
Towar, żeby spać, zerem towar, żeby wstać, na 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 na. Zerem towar, żeby spać, zerem towar, żeby wstać, na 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 na.